Dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę z innej lokalizacji. Jestem w moim własnym lesie. Jest dookoła mgła, więc jest dosyć mistycznie. Chciałam może zrobić taką atmosferę, dlatego że chciałam opowiedzieć o czymś bardzo mistycznym dzisiaj. O przywiązaniach i um, przywiązania, wierzenia czy też tradycje to jest właściwie jedno i to samo, jeżeli wgłębimy się w temat. Bo na przykład przywiązanie może być przywiązanie do, do osoby, do wydarzenia, do miejsca, do, zwierzę, do zwierząt domowych. Mogą być różne rodzaje przywiązań i te bardziej takie może w cudzysłowie wyrafinowane to mogą być na przykład przywiązania do, do osiągnięcia czegoś i zaraz się właśnie do tego odniosę, do osiągnięcia, do, do dojścia do celu. Wierzenia to jest też przywiązanie, to jest przywią- przywiązanie do um, jakiejś koncepcji rzeczywistości. Mamy wierzenie na przykład na temat czasu, um, na temat um, przestrzeni, na temat um, pieniądza, na temat, no różne mamy przecież wierzenia, wliczając te z Kościoła katolickiego także. To też są przywiązania, bo to jest przywiązanie do pewnej, pewnej realium rzeczywistości. I tradycja to też jest przywiązanie, bo to jest przywiązanie do, um, czyli robienie non-stop tego samego, to jest przywiązanie do, um, do wierzeń <laughs> naszych przodków, do, do wierzeń, do, do wierzeń, no właśnie próbuję znaleźć jakieś inne słowo, ale to chodzi o wierzenia, do wierzeń naszej kultury, naszej religii. To są tradycje. Kultywujemy je, przywiązujemy się do nich, kultywujemy je co roku, co miesiąc i tak dalej. I teraz to przywiązanie, które dotyczy określonego konceptu, czyli na przykład końca czegoś, czyli tak zwanego celu. My mamy w sobie zakodowaną taką mądrość, to jest taka mądrość, niemądrość, że wszystko musi mieć jakiś swój koniec, czyli jakiś cel. Um, Pięć dni pracujemy i celem jest weekend i odpoczywamy. Pracujemy dziewięć, jedenaście miesięcy, żeby mieć tam miesiąc wolnego wakacji. Pracujemy przez całe życie, żeby mieć emeryturę. To do tego właśnie dążę. I tak samo jest także w Kościele katolickim, że żyjemy tutaj na tym West Padole, oni tak to nazywają, i to, czeka, to, to na co czekamy, ten cel, na który czekamy, to jest raj, niebo.
Nie ma czegoś takiego jak cel. To mogę powiedzieć z własnego, z własnego, z własnego doświadczenia. Nie ma czegoś takiego jak cel. Um, to coś na horyzoncie, za czym tęsknimy, to takie uczucie w nas, nie, musi być coś więcej. Dochodzimy, robimy coś, nie, musi być coś więcej. Tam ten cel jest wciąż gdzieś tam na horyzoncie. Przywiązujemy się także do zakończenia cierpienia. Osoby, które chorują, chorują przewlekle, dokładnie wiedzą, że ta chęć, ta miłość do zakończenia, że to cierpienie się kiedyś skończy, że wyzdrowieje, jest tak bardzo silna, że właściwie to przywiązanie, bo to jest przywiązanie, to jest jakieś myślenie w naszej głowie, jakieś wierzenie, że cierpienie w którymś momencie się skończy. I to się wywodzi właśnie z tego, co powiedziałam, tej mądrości naszych komórek. Może nie mądrości naszych komórek, tylko tej wiedzy, którą nasze komórki zdobyły przez te wszystkie wieki, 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 że gdzieś tam na końcu jest cel, jakiś odpoczynek. Więc jak chorujemy, jak cierpimy, to mamy też zakodowane, że to cierpienie się kiedyś skończy. I oczywiście mamy nadzieję, że ono się skończy zanim umrzemy i że potem jeszcze będziemy żyć pełnią życia. Niektórzy wiedzą, że jakby koniec nastąpi w tym życiu i wierzą, że to cierpienie będzie, brakuje mi słowa, będzie wynagrodzone, czyli jakby ten raj będzie osiągnięty poprzez to cierpienie na, po drugiej stronie. I to przywiązanie niestety jest dosyć ciężkie, dlatego generalnie przywiązania, wierzenia i tradycje, one są po to, żeby trzymać nas tutaj w takim kole bezpieczeństwa, dlatego że cały eter jest no dosyć, jak, jakby jak się doświadcza go po raz pierwszy, może po raz drugi też, po raz trzeci odrobinę mniej i tak dalej, i tak dalej. On jest dosyć ciężki, więc um, te przywiązania i wierzenia, one są, jakby one nam pokazują, czym jest limit, dlatego że nie mamy limitów generalnie jako, jako takie esencje, więc pokazuje nam kontrast, ale jednocześnie kiedy jakby rodzimy się nie pamiętając, że jesteśmy bez limitów, to doświadczając takich rzeczy, nie limitów, doświadczamy czegoś bardzo ciężkiego, tak jak to było w moim przypadku.
Jezu, mam nadzieję, że to, co mówię, ma jakiś sens, bo jakoś tak jak, jak mówię o tym, to mam nadzieję, że jedyne co to bla, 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 że bla, bla, bla. Wierzenia, przywiązania i tradycje to jest wszystko jedno, to się nazywa traumy. W Kościele katolickim to się nazywa grzech. One wszystkie są po to, żeby nas chronić, żeby pokazać nam klatkę, w której jesteśmy, na zasadzie po prostu kontrastu, żeby doświadczyć czegoś bardzo mistycznego. Więc ja wiem, ja nie daję dobrych rad i um, sama próbuję się w ogóle man- odnaleźć i manewrować w tym wszystkim, o czym mówię. Dlatego może czasami, gdy o czymś mówię, to wydaje się to takie właśnie chaotyczne, takie bla, bla, bla. A nie daję dobrych rad, ale jednym z, z cięższych spraw, ciężkich grzechów, w cudzysłowie grzechów, proszę mnie nie, limi-, nie linczować, jest przywiązanie. Najlepiej jest oczywiście nie mieć żadnych przywiązań, żadnych wierzeń, żadnych tradycji, tylko być po prostu wolnym tutaj na, w ziemskim umyśle, już nawet nie, nie mówię o umyśle wyższym, tym kosmicznym e, duchu, ale um, ja wiem, że to jest bardzo ciężkie, bo sama widzę to po sobie, ale najlepiej oczywiście nie mieć żadnych przywiązań. Um, ale warto jest poznać swoje wierzenia, poznać swoje przywiązania, dlaczego one są, z jakiego powodu, czemu one mają służyć, kto to zapoczątkował w moim rodzie, czy kiedy to zapoczątkowano. To, to jest, to jest wszystko ogromna mądrość. Ja kiedyś mówiłam, że proces chorobowy, już nawet nie chodzi o wyzdrowienie, czyli ten cel, tylko o sam proces chorobowy, który jest ogromną mądrością. Więc Jezu, mam nadzieję, że coś zrozumieliście z tego, co powiedziałam. <laughs> Że to miało jakiś sens w tym lesie, to mówienie. Przywiązanie do celu jest bardzo ciężkie, kiedy ocieramy się o śmierć. Kiedy dochodzi do tego momentu ostatecznego. Wtedy te przywiązania są, te wierzenia, przywiązania są po prostu tragiczne. Dlatego w momencie śmierci fizycznej, mówię o, nie mówię o tej eterycznej, warto po prostu odpuścić wszystko. Już nie mówię o żalach, czy jakichś pretensjach, czy czegoś takiego, ale o wszystkich przywiązaniach, o wszystkich wierzeniach, o wszystkich tradycjach, po prostu odpuścić wszystko i poddać się tej transcendencji, temu przeskokowi. Dziękuję bardzo Wam za uwagę z mojego lasu. Pozdrawiam. Pozdrawiam z mojego lasu.